Liga Mistrzów Energii Odnawialnej zrzesza miasta, miasteczka i wsie wykorzystujące odnawialne źródła energii. Konkurują one ze sobą na dwóch poziomach, krajowym i europejskim, w wykorzystaniu energii słonecznej i biomasy. Liga została stworzona w ramach projektu współfinansowanego z programu Komisji Europejskiej Inteligentna Energia dla Europy. W Czechach, Francji i Niemczech ligi krajowe działają już od kilku lat. W Bułgarii, Polsce i na Węgrzech zostały utworzone w dwa tysiące dziewiątym roku, a w dwa tysiące dziesiątym dołączyła do nich Liga Włoska. Warto zgłosić do Ligi Mistrzów Energii Odnawialnej swoje miasto. Polskie miasta i gminy, które grają w Polskiej Lidze Mistrzów O Z E, stają się jednocześnie członkami Ligi Europejskiej, R E S Champions League i biorąc udział w konkursie ubiegają się o tytuł Mistrza O Z E. Jednocześnie gracze Ligi O Z E mają okazję porównać swoje osiągnięcia z działaniami innych miast i gmin w regionie, Polsce i Europie. Znajdują się w gronie miast, które troszczą się o stan swojego środowiska i jakość życia mieszkańców. Podczas krajowych i europejskich ceremonii rozdania nagród mogą pochwalić się swoim dorobkiem, najlepszymi praktykami w Polsce i Europie. W ten sposób stają się wzorem dla innych miast i gmin. Tak jak Ełk, zdobywca dwóch złotych medali w pierwszym sezonie Polskiej Ligi Mistrzów, zarówno w Lidze Biomasy, jak i w Lidze Słonecznej, w kategorii dużych miast liczących od pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców.
Miasto Ełk zdobyło dwa złote medale i prestiżowe kryształowe statuetki w Polskiej Lidze Mistrzów Energii Odnawialnej. To szczególne wyróżnienie dla naszego miasta, tym bardziej, że od początku lat dziewięćdziesiątych o naszym mieście mówi się jako o mieście ekologicznym. Od dziewięćdziesiątego piątego roku nasze miasto jest członkiem Stowarzyszenia Gmin Polskie Sieci Energecité i od tego czasu współpracujemy i współdziałamy w zakresie realizacji projektów służących ochronie klimatu i innych przedsięwzięć związanych z ochroną środowiska. W sposób szczególny jesteśmy dumni z inwestycji, które wykorzystują odnawialne źródła energii i biomasę. Do tej pory w naszym mieście zrealizowaliśmy cztery duże inwestycje wykorzystujące energię odnawialną i zmieniliśmy źródła ogrzewania w Szpitalu Miejskim Promedica, w Zespole Szkół numer jeden, w Centrum Edukacji Ekologicznej oraz w Domu Pomocy Społecznej Tęczowy Dom.
W roku dwa tysiące dziewiątym w Centrum Edukacji Ekologicznej w Ełku został wybudowany układ wykorzystujący odnawialne źródła energii na potrzeby grzewcze budynku. Na układ składają się kolektory słoneczne, dzięki którym zaopatrujemy w budynek ciepłą wodę i również kolektory wspomagają system grzewczy budynku. Pompa ciepła, która jest podstawowym urządzeniem grzewczym, I te urządzenia wspomagane są przez wiatrak o mocy dziesięć kilowatów i baterie ogniw fotowoltaicznych o mocy trzy przecinek dwa kilowata zamontowane na etatrakach, czyli urządzeniach, które pozwalają bateriom śledzić słońce i poprawiają ich efektywność działania. Instalacja, którą posiadamy w centrum, oprócz korzyści ekonomicznych, które nam przynosi, ponieważ spadły nam koszty utrzymania budynku, szczególnie jeżeli chodzi o jego ogrzewanie i ogrzewanie ciepłej wody, oczywiście kosztów korzyści środowiskowych, służy również do celów dydaktycznych, promocyjnych i jest również wykorzystywana jako taka instalacja doświadczalno-eksperymentalna.
Od roku cieszymy się tym, że mamy u siebie instalację solarów. Jest to łącznie około pięciuset sztuk paneli o powierzchni łącznej ponad dziewięćset metrów kwadratowych, blisko tysiąca metrów kwadratowych. Na dzień dzisiejszy zabezpiecza to w całości nasze potrzeby na ciepłą wodę użytkową w okresie letnim. A moc tych solarów to jest rząd wielkości około sześciuset kilowatów. I jedna ciekawostka dodatkowa. A te solary w okresie letnim służą nam do dezynfekcji termicznej sieci ciepłej wody użytkowej. Cieszę się z tego, że mamy ten system. Wymagał on intensywnego wdrożenia i nauczenia się obsługi, ale w tej chwili możemy powiedzieć, że działa to sprawnie, działa dobrze, z efektem również ekonomicznym.
W obiekcie mamy zamontowane trzy agregaty prądotwórcze o mocy dwa po sto dwadzieścia kilowatów, jeden sto osiemdziesiąt kilowatów. W urządzeniach tych produkujemy zieloną energię i z odzysku ciepła, ze spalin i z obiegu chłodniczego produkujemy również energię cieplną. Daje to wymierne oszczędności na obiekcie. To oznacza około sześćdziesiąt procent energii elektrycznej i sto procent zapewnienia energii własnej cieplnej do celów technologicznych. Obiekt wpływa pozytywnie na ochronę środowiska. Robimy utylizację około dwa tysiące siedemset metrów sześciennych metanu w dobie. Zamiast ucieczki do atmosfery ten biogaz jest wykorzystywany gospodarczo. Robimy to dla przyszłych pokoleń.
W planach mamy kolejne działania i inwestycje związane z ochroną klimatu. Powołaliśmy też pełnomocnika do spraw zarządzania energią miejską. Jesteśmy sygnatariuszami porozumienia burmistrzów, które zobowiązuje nas do tego, by wykroczyć poza cele Unii Europejskiej związane z ochroną klimatu, a więc ograniczenia emisji dwutlenku węgla o dwadzieścia procent. My te cele chcemy zrealizować z naddatkiem.
Koordynatorem Polskiej Ligi Mistrzów Energii Odnawialnej jest Stowarzyszenie Gmin Polska Sieć Energicité. Jesteśmy organizacją pozarządową, non-profit, działającą od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku na rzecz wspierania samorządów lokalnych.
W wyniku naszej działalności wiele gmin zrealizowało inwestycje z zakresu energii odnawialnej.
Gracze Ligi O Z E wygrywają zatem nie tylko nagrody. Dołącz do Polskiej Ligi Mistrzów Energii Odnawialnej, jeżeli w Twojej miejscowości działają instalacje solarne, biogazownie lub kotłownie na biomasę.